No witam serdecznie. Znowu będziemy grali w Flashbacka. I kontynuujemy. No właśnie, nawet nie wiem, co kontynuujemy, więc po prostu sam z wami się przekonam, na czym ja skończyłem tego flashbacka, ponieważ ostatnio miałem trochę zabawy z mm, grami, które stały się dla mnie pewnego rodzaju nowościami. Bo po prostu je kupiłem i testowałem je sobie. O Boże, ale ja ten fragment już przechodziłem. Dobra, to ja dołączę do w momencie w momencie kiedy yy, skończę na tym, gdzie poprzednio powinienem być. No, tym pozytywnym akcentem zacznę nagrywać tam, gdzie skończyłem. Tak, wydaje mi się, że gdzieś w tym momencie przerwałem nagrywanie. Tak, free access do challenge'ów. Więc <clears throat> ja sobie to daruję w ogóle chyba. Postawiłem już te statuły na, na windzie i kurde, i nie mogę jechać teraz z nią. Nie wiem dlaczego. O Boże. Tragedia, ludzie. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego to nie działa. Przecież są trzy statuły. Dobra, ja to znowu ogarnę. I wrócę do was. Dobra, udało się <clears throat> dotrzeć znowu do tego momentu, gdzie e, tam tragicznie żem spieprzył. No jest checkpoint. I znowu te lasery kochane. Ale przyszły mi punkty skilla. Więc władujemy trochę w Accuracy Technology i w staminkę troszkę. Tak, żeby porówno było. No, zobacz, coś się kryje na dole. Bo jest to dla mnie totalną, ale to totalną zagadką. Dobra, tu... O, cześć, glutku. O, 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 o.
A, wiadomo, o co chodzi. Gdzie one są? Na górze gdzieś? O matko. Tu znowu laser będzie do cholery jasnej. No fantastycznie po prostu.
That one stings a little. Ah, that hurt.
Co się... A, wybuchło mi to w mordę znowu. Już nie pierwszy, nie ostatni raz prawdopodobnie. Ale ten laser ruszy. Nie zdziwię się jak... No właśnie, z dołu też coś ruszy. Na górę. Do cholery jasnej. Oj, zgon za zgonem. Ale przynajmniej wiemy, <clears throat> o co chodzi w <laughs> następnych etapach. Dobra, to szybciutko. Ciach. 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 Ło, dużo ich, dużo, dużo. I laser do cholery jasnej. Tam jakaś kulka się świeci. Ciach! Dobra, tam był jakiś upgrade, ale <laughs> niestety. Jeszcze raz. A, już nie ma go. <laughs> Złaź na dół. Nie zgadnę, z dołu będzie leciał. Świetnie.
Świetnie, świetnie. Okej, można skoczyć. O, coś nowego.
Thank you for your support. I couldn't have won this election without Titan four.
Co się stało?
So, Mister President, your people await.
Always takes me a while to adjust to a new skin. Feels a little tight. So, are we still on schedule?
Conversion will begin shortly.
O, a więc tak wyglądają morfy,
Once the generators are running at capacity, we'll open the gateways to the homeworld. Prepare for colonization.
które, których pochodzenie...
Whoops, sorry. Looking for the men's room. <laughs>
Czy to jest łazienka? No, chyba nie dasz się tak łatwo. Konrad. Matko. To pewnie teraz nie mam nad pistoletem. Okej, jest pistolet. Escape. A jak pistolet zdobyć? Czy mogę... Pick up? Co pick up? Stone? Czy ja mogę to stone'em zlikwidować? Nie. Gdzie ten stone? Przestań, do cholery jasnej, przecież jestem w więzieniu. Ej, ej. Okej. Na spaduwa. Okej, teraz można mi pogadać. Już do cholery jasnej, spadaj. Co, zdobyłem klucz jakiś, świetnie. A tu granaty, też świetnie. Use. A tu gdzieś powinien być kamień. Nawet nie wiem, co ja zrobiłem w zasadzie. Gdzie? Czekajcie chwilkę. Kamienia widzę, że nie mogę wziąć. Granaty już zabrałem. Zdrówko. I spróbujemy rozkminić, o co chodzi w tej planszy. Jaki... O, glutek. Ominąłbym. No na razie znowu widzę, że będzie słodkie błąkanie, bo nie widzę żadnego sposobu wyjścia stąd. Więc yy, naprawdę nie wiem, o co chodzi w tym momencie. O. Nie, u glutka nie było nic więcej. Zdecydowanie. Yy. Nie. Ludzie, nie wiem, o co chodzi.
Hmm. A, tu jest wejście na górę. O kurde. Klucz. Szybka rozkmina, nic mi nie grozi. Checkpoint. I ja w tym momencie z wami się pożegnam. Nie wiem, ile ten odcinek trwał, ale ja już będę kończył. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym.